Witam Was w odcinku jak z takiej oto butelki zrobić taką dmuchawkę bańkową. <clears throat> Mam dzisiaj chrypę to tam. Ale tam mam nadzieję, że nic Wam to nie będzie przeszkadzało. Będzie potrzebne skarpetka, jakaś tam nie do pary na przykład, jak nie ma, jak zgubiliście. Ja właśnie nie mam do pary. Flamaster, nożyk, jak zwykle ten, tylko raz go chyba w filmie nie było, Boże. Muszę go naostrzyć. I oczywiście butelka. A bez niej by nic nie było. Eee, <clears throat> najpierw bierzemy skarpetę i gdzieś tak na końcówce odcinamy. Jeszcze na chwilę zrobię małe cięcie, bo wezmę... Po co cięcie? Przepraszam. Mam blisko nożyczek. Nożyczki też się przydadzą. No i odcinamy końcówkę. I jest. Coś takiego nam wychodzi. Tu ma dziurę. Dobra. Jak jesteśmy tutaj, to zobaczymy, ile ta skarpeta mniej więcej gdzieś wyjdzie. I odcinamy mniej więcej w tym miejscu. Mi mniej więcej wychodzi gdzieś na tym miejscu. Kończy się skarpeta. To sobie taką linkę robię. Flamaster. Jej nie widać, bo jest słaby. No i będziemy odcinać. Przejdę na drugą stronę, bo już będzie lepiej. Schylałem, schylałem się.
O! No i nam takie coś zostało. To nam się nie przyda, od razu powiem. Bo to teraz jest najważniejsze, to też się nie przyda. Z tego yy, ten. Teraz nakładamy skarpetę nie tą odciętą stroną, tylko ta, co, no wiecie, no ta bez odcinania, tam gdzie była dziura. I nakładamy ją na butelkę, żeby trochę wystawało. Za bardzo. No i jak nałożyliśmy, no to wychodzi coś takiego. O. Tutaj możecie sobie troszeczkę podciągnąć. Tak mi troszeczkę jednak za dużo. Za mało butelki uciąłem, ale to tam nieważne. To poprawię, takie małe poprawki zrobię. No, no i mamy takie coś. Odkręcamy korek. No i nam wychodzi takie coś. Coś tam chyba jeszcze wykapało. Zrobię małe cięcie i będę miał już przygotowaną wodę z płynem. Zaraz wracam.